To poza moją strefą komfortu. Przyjacielu, oto idealny samochód dla rodziny. Chyba Adamsów. Nie potrzebujesz tego. Freddie, chłopie, dalej! Latam w mini. To działa, Martin. Przestańcie! Gigant! Cześć, Sabine. Cudownie. Najśmieszniejsza rzecz, jaką widziałem. Dzień jak co dzień.
Top Gear. Nowa seria. W piątek o 22:30. Premiera tylko w BBC Brit.